Mój dziadek, Musiej Skalski, narażając na niebezpieczeństwo nie tylko własne życie, ale i życie swojej rodziny, udzielił schronienia polskiej rodzinie.
Скакальський, він був корінним кременчаном, життям в сорок третьому році надав прихисток польській родині Марії Круль.
W dzień ukrywali się na strychu, w nocy szli do domu, a gdy nadarzyła się okazja, dziadek odwiózł ich do Polski.
Переховувались на горищі, вночі сходили в будинок. Коли з'явилася можливість, мій дідусь вивіз їх на територію Польщі. В шістдесятих роках двадцятого століття врятована родина Марії Круль приїхала по запрошенню дідуся до нас в Кременець.
W latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku uratowana rodzina przyjechała do Krzemieńca i zatrzymała się na jakiś czas u mojego dziadka.
Вони ділились спогадом про пережиті часи важкі воєнні, а нас, малих дітей, щоб ми менше, можливо, знали, відправляли на вулицю е, гратись.
Dzielili się wspomnieniami z trudnych lat wojennych, a nas, małe dzieci, wysyłano na podwórko bawić się, żebyśmy nie słyszeli o tamtych strasznych czasach.
Та, на жаль, в Україну в чотирнадцятому році прийшла нова біда.
Ale niestety wojna znów wróciła na Ukrainę.
Росія боротьбу проти Росії.
Prowadzi zaciętą walkę z Rosją i nie jesteśmy w tej walce sami.
Але в цій боротьбі найпершу допомогу і найбільшу нам надала наша, наш найближчий сусід
Nasze państwo otrzymuje największą pomoc od naszego najbliższego sąsiada, Polski.
– Польща.
Gdyby nie pomoc rodziny Skakalskich we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku dla mojej rodziny, mogłaby ona podzielić tragiczny los tysięcy Polaków pomordowanych na Wołyniu. Moja mama dostała szansę na życie. Założyła rodzinę i ja, jej córka, też mogłam napisać księgę swojego życia. Jako lekarz służę osobom niepełnosprawnym i ich rodzinom na Zamojszczyźnie, a od przeszło dwudziestu lat pomagam terapeutom i rodzicom dzieci niepełnosprawnych ze wszystkich zakątków Ukrainy. Teraz także niepełnosprawnym uchodźcom, dla których prowadzone przeze mnie Stowarzyszenie Pomocy Dzieciom Niepełnosprawnym Krok za Krokiem w Zamościu wybudowało dwa mini osiedla pawilonów mieszkalnych. Miałam okazję poznać osobiście wybawcę mojej rodziny, jego córkę i jej dzieci, kiedy miałam zaledwie sześć lat i nawet nie rozumiałam, jak wiele im zawdzięczam. Po pięćdziesięciu latach odnalazłam w Krzemieńcu wnuka Mosieja, Wołodzie. Poznałam jego żonę i syna. Nigdy za mało, aby powtarzać dziękuję.
Od dwa tysiące dziewiętnastego roku pan prezydent Andrzej Duda odznaczył pięćdziesiąt dwie osoby, przedstawicieli różnych narodowości, ludzi wykształconych, niewykształconych, wielkich, niewielkich, premierów państw, pierwszoplanowych polityków, dyplomatów, a także tak zwanych zwykłych ludzi.
Pomoc jest potrzebna zawsze, kiedy rozpoczyna się konflikt militarny. Dzisiaj obserwujemy straszną, straszliwą wojnę na Ukrainie i napaść Rosjan. I my także staraliśmy się od samego początku pomagać i będziemy pomagać. Dobro się mnoży, a nie dzieli. I starajmy się, żeby tego dobra było jak najwięcej. Mam nadzieję, że ten medal także zacieśni współpracę i przyjaźń między naszymi narodami.